Niech będzie pochwalony Chrystus. A teraz o chrzczeniu dzieci. Są tacy rodzice, którzy mówią sobie, że ochrzczą dzieci, albo raczej nie ochrzczą, że dziecko samo zdecyduje, jak będzie dorosłe. No to takie dziecko, co samo zdecyduje, jak dożyje do wieku dorosłego, no to rodzicom nie podziękuje. Dlaczego tak jest? W tradycji Kościoła przyjmujemy, że dziecko trzeba ochrzcić jak najszybciej po urodzeniu, ponieważ nigdy nie wiemy, kiedy umrze. To jedna historia. Ale druga to jest taka, że w momencie chrztu chrzest zmywa grzech pierworodny. W momencie chrztu człowieka dorosłego to wszystkie grzechy, które ten człowiek popełnił, się nie liczą. Jakby dobrze, prawda? To lepiej ochrzcić się, można powiedzieć, na koniec życia. Pierwszy cesarz rzymski tak zrobił, który Konstantyn Wielki, który wprowadził chrześcijaństwo, jak się dowiedział o tym, że chrzest zmywa grzechy, to czekał do śmierci. I księdza cały czas trzymał przy sobie, że w sytuacji, kiedy będzie umierał, żeby został ochrzczony. Jemu to się udało. No, on zaczął chrześcijaństwo <laughs> oficjalnie, ale nikt mu nie powiedział, że plusów też nie ma. To znaczy od momentu chrztu wszystko się liczy i te złe uczynki są zmazane i dobrych się też nie liczy. Tego mu nie powiedzieli. Taka zasadzka. Stąd jeśli dajemy dziecku taką możliwość, żeby się sam ochrzcił, jak będzie dorosły, będzie chciał, no to faktycznie do tego czasu, załóżmy 20 czy 30-letni człowiek, to wszystko, co narozrabiał, to się nie liczy. Tylko że przez te 30 lat nie ma żadnych plusów. A tak ma szansę. Czyli normalne dziecko w Polsce, jak sobie pójdzie do Komunii Świętej w drugiej, trzeciej klasie podstawówki, a potem będzie bierzmowane w siódmej, ósmej, to w tym czasie przyjmuje sporo Komunii Świętych. Każdy zależy od dziecka, od rodziny, ale przyjmuje. Dziecko nieochrzczone tego zrobić nie może, więc traci tą ogromną łaskę zbliżenia się do Boga w tym okresie dziecinnym. Tego się nie da nadrobić, że w kolejnym życiu, znaczy w kolejnym pochrzcie będę przyjmował komunię 2 razy dziennie albo 5 razy dziennie. Nie da się, można raz dziennie. A nasza pozycja po drugiej stronie w raju zależy od tego, oczywiście od życia, od miłości, ale ta wyraz największej miłości do Pana Jezusa to kiedy On mówi: przyjdźcie i spożywajcie z tego wszyscy, to jest ciało wydane za wasze grzechy, to powiedzieć, że tak, ja idę i jestem i przyjmuję. Czyli Komunia Święta, którą możemy przyjąć raz dziennie, to skarb niewypowiedziany.
Niedzielna to obowiązek jest, a od poniedziałku do soboty to są plusy. Bo jak przyjmujemy Komunię Świętą w niedzielę, no to obowiązek, no to zero plusów. To trzeba zrobić, <laughs> a jak się nie zrobi, to jest grzech. <laughs> No, zlekceważenie niedzieli, tak? Czyli Pan Jezus nas zaprasza na ucztę pańską, a my mówimy sorry, ale my zmęczeni jesteśmy, jedziemy na grzyby, na ryby, <laughs> przyjdę na Wielkanoc. <laughs> Zła odpowiedź, zdecydowanie zła. Stąd istotną jest rzeczą, żeby ochrzcić dziecko jak najszybciej, no i pomóc mu w jak najczęściej przyjmowanie Komunii Świętej, w zrozumieniu tego wszystkiego. No bo to tak jak nie posłać dziecko do szkoły, bo mu się nie chce iść, a niech uczy się tego polskiego i matematyki, jak dorośnie, jak będzie uważał to za słuszne. No, <laughs> większość rodziców tak tego nie robi, tak tego nie przyjmuje. Posyła dziecko, nawet jak nie chce do tej szkoły i mówi: ucz się dziecko, ucz, bo nauka to potęgi klucz. <laughs> A prawdą jest taką, że najważniejsze w tym życiu to nauka religii. Bo to, co dziecko się nauczy w szkole, w tych normalnych klasach, typu biologia, chemia i tak dalej, no to starczy mu na to życie. Po drugiej stronie to jest zupełnie bezwartościowa wiedza. Natomiast wartościowa wiedza to religia, to znaczy zbliżenie do Boga. Religia to próba zrozumienia Boga, niemożliwe, ale próba <laughs> zbliżenia się, też trudno, ale próbujemy. No i tak to jest, bo to, co się nauczymy w religii, poprzez... Ja się nauczyłem, moją wiarę oparłem na stygmatykach i na objawieniach. <laughs> Uważam, że to najlepszy sposób tam, gdzie ten Bóg pokazuje swoją moc i cuda, i siłę, i potęgę swoją we wszystkich niesamowitych cudach. Mnie się to bardzo podoba. Oprócz tego to takie świeże i wspaniałe. Niech miłosierny Bóg prowadzi nas do nieba. Każdy pewnie ma swoją drogę. Niech miłosierny Bóg prowadzi nas wszystkich najwspanialszą z dróg, najkrótszą, prosto do nieba.